Dzień dobry, cześć. Witam w kolejnym odcinku pozytywnego podcastu. Dziś porozmawiamy o czymś, co jest pragnieniem wielu z nas, a mianowicie o bogactwie. I nie chodzi tu tylko o bogactwo materialne, ale również o obfitość w każdej sferze życia. Będziemy czerpać oczywiście z mądrości Złotej Księgi Saint-Germain. Spróbujemy zrozumieć, jak przyciągać bogactwo i jak stać się prawdziwie zamożnym człowiekiem, zarówno duchowo, jak i materialnie. Zapraszam. Zanim przejdziemy do konkretnych kroków, to zastanówmy się, czym tak naprawdę jest bogactwo. W Złotej Księdze Saint-Germain dowiadujemy się, że bogactwo to nie tylko pieniądze, ale również stan naszego umysłu, naszego serca i duszy. To poczucie pełni, spełnienia i radości z życia. I kluczem do osiągnięcia prawdziwego bogactwa jest zrozumienie, że to, co jest na zewnątrz, jest odbiciem tego, co nosimy w sobie. Pierwszym krokiem do stania się bogatym jest zrozumienie oraz akceptacja własnej wartości. Często podświadomie ograniczamy się, myśląc, że nie zasługujemy na więcej. A więc Saint-Germain przypomina nam, że jesteśmy manifestacją boskiej doskonałości i jeśli uwierzymy w naszą wartość i w to, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze, to zaczniemy przyciągać do naszego życia obfitość. Powtarzaj sobie codziennie: zasługuję na bogactwo we wszystkich aspektach życia. Kolejnym krokiem jest wyeliminowanie lęku i wątpliwości związanych z pieniędzmi. Strach przed brakiem i przekonanie, że pieniądze są trudne do zdobycia, blokują przepływ energii finansowej. To, na czym skupiamy swoje myśli, to przyciągamy. I jeśli nasze myśli są pełne lęku, niedostatku, to właśnie to będzie dominować w naszym życiu. Uwierz mi, to jest aż tak proste. Zamień te negatywne myśli na pozytywne. Ja wiem, że to nie jest proste. Ja wiem, że na to trzeba czasu, ale poświęć ten czas i uwierz, że w końcu wymanifestujesz tę kasę. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i z radością. Afirmuj. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i z radością.
Kolejnym kluczowym aspektem jest wdzięczność po raz setny. Wdzięczność jest jednym z najsilniejszych narzędzi do przyciągania obfitości. Kiedy jesteśmy wdzięczni za to, co już mamy, otwieramy się na więcej. Nie marudźmy, że nie mamy tego, tamtego i owego. Skupmy się na tym, co mamy. Zacznij dzień od wyrażania wdzięczności za to, co już posiadasz, za zdrowie, za rodzinę, za pracę, za każdą drobną rzecz, która sprawia ci radość. Bo wdzięczność wzmacnia nasze wibracje i przyciąga jeszcze więcej tego, za co jesteśmy wdzięczni. Nie zapom- nie zapomnij również o wizualizacji. Wyobrażenie sobie siebie, poczucie, wywołanie takich emocji, że jesteśmy już bogaci, szczęśliwi, że jestem spełnioną kobietą, to jest potężne narzędzie kreacji. Wyobrażaj sobie, jak wyglądasz, jak się czujesz, co robisz, kiedy w końcu osiągasz swoje finansowe cele. Wizualizacja pomaga nam skupić się na naszych pragnieniach, no i wprowadza nas w odpowiednią wibrację, która przyciągnie, przyciąga bogactwo. No i na koniec pamiętaj o działaniu. Saint-Germain uczy nas, że sama myśl nie wystarczy, ale musimy działać. Bo kiedy pojawiają się okazje, kiedy intuicja podpowiada nam, by coś zrobić, to nie wahajmy się. Działanie z wiarą i z pewnością siebie przybliży nas do osiągnięcia naszych celów. Pamiętaj, bogactwo nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem, które pozwala nam realizować nasze marzenia, pomagać innym i żyć pełnią życia. Na tym się skup. Podsumowując, bogactwo to stan umysłu, serca i duszy. To akceptacja własnej wartości, eliminacja lęków, praktyka wdzięczności, wizualizacja sukcesu i zdecydowane działanie. Czerpmy mądrość, czerpmy mądrości ze Złotej Księgi, bo możemy stworzyć życie pełne obfitości i radości. Dziękuję za to, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że te myśli przyniosą Ci inspirację do działania, no i do wprowadzenia pozytywnych zmian w życiu. Pamiętaj, Ty jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ciao.